Cześć.
Cześć! Tym razem pokażemy Wam komplet odzieży z tkaniny membranowej wodoodpornej kolor brzoza, składającej się z chusty, z kurtki i spodni z przedłużanym stanem. Chusta wykonana jest z tej tkaniny membranowej, wiązana jest z tyłu, czyli dopasowujemy sobie sami do kształtu głowy. Świetnie się nosi. Kurtka tutaj mamy na zamek, całą rozpinaną, ocieplaną na polarze z kieszonką w środku na dokumenty. Z przodu ma również kieszeń wewnętrzną, dwie dolne kieszenie wewnętrzne z jednej i z drugiej strony. Wykończona jest, kaptur wykończony jest też tym polarem, tak jak widzimy. Jest bardzo wygodny, duży. Rękawy również są wykończone tym polarem, także dają dodatkowo ciepło do dłoni. Dół kurtki również jest wykończony tym polarem i cała w środku jest wykończona też polarem. Spodnie są z przedłużanym stanem, jak mówiliśmy. Tutaj mają wzmocnienie, osłonę na zamek i od środka widzimy również, że jest polar. Z boku są dwie kieszenie wewnętrzne. Proszę, tak. I z drugiej strony dwie kieszenie bojówkowe na dwa rzepy, zapinane, wzmocnione. Z tyłu również jest podwyższony stan, więc tutaj jest przez całość gumka, która utrzymuje nam tutaj ciepło przy ciele. Wzmocniony jest cały tył. Tutaj dotąd aż. Na dole zamki mają osłonę na zamek, zapinane na rzep i zamki sobie dopasowujemy do obuwia. Możemy sobie zapiąć, pociaśnić nogawkę, jeżeli chcemy. Tak to wygląda. To tyle, co chcieliśmy Wam dzisiaj pokazać. Pozdrawiamy i cześć!
Cześć.